Si vis pacem parabellum. Chcesz pokoju, zbrój się. Ta stara rzymska zasada jakże trafnie oddaje misję dzisiejszej armii, jej pokojowy charakter. W Dniu Wojska Polskiego wszystkim, którzy służą w polskiej armii, także ich rodzinom, życzę, żeby doskonaląc się w orężu, czynili pokój. Pokój w naszych domach, pokój na świecie. Pozwólcie także, że w Dniu Wojska Polskiego, który przypada w tym samym dniu, co Matki Boskiej Zielnej, podkreślającej jakby pokojowy charakter naszej armii, wspomnimy, wspomnimy tych, którzy zginęli za naszą wolność, za nasz pokój. Pozwólcie, że tę wiązankę poświęconą dzisiaj na mszy ziół złożę w hołdzie powstańcom śląskim.